I tak oto z Roweli mm, przejechaliśmy, dotarliśmy jakoś do Przejmy Wielkiej. To jest taka wieś, która e, leży e, nad Szelmentem, nad jeziorem Szelment Wielki. E, a wzgórze morenowe, które widzimy tutaj w tle, jest nazywane Zamczyskiem. Na tym wzgórzu morenowym właśnie została zlokalizowana, zostało zlokalizowane grodzisko jaćwieskie. No, grodzisko, ono się nazywało tam oficjalnie grodzisko Przejma Wielka, ale całe wzgórze nazywało się Zamczysko. Widać charakterystyczny ścięty stożek, znaczy ono ma kształt stożka ze, ze ściętą, ze ściętym wierzchem, górą i tam widoczny jest Majdan. Podejdziemy za chwilę. Co ciekawe, tutaj datowany to jest na, na czasy rzymskie, wędrówki ludów i te, i te okolice czasowe. Aż nie mogę się doczekać, kiedy tam wejdziemy, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Idziemy. Grodzisko było w sposób naturalny zabezpieczone wałem zaporowym, który jest wyraźnie widoczny. Tu mamy Majdan, a tutaj mamy taką naturalną e, takie prze, prze, przegięcie i wał, e, który to właśnie według mojego rozeznania stanowi właśnie ów wał zaporowy. Idziemy na Majdan. Większość terenów, a prawie wszystkie właściwie, e, na Suwalszczyźnie e, leżą w rękach prywatnych i wszystkie łąki, pola, pastwiska zostały ogrodzone pastuchami. No wiadomo, gospodarze zabezpieczają się przed tym, żeby im zwierzyna w postaci krów nie, nie uciekła <laughs> na, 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 na obce łąki. I w drugą stronę to działa, żeby, żeby dzika zwierzyna z kolei nie, nie, nie wyżerała na przykład kukurydzy czy, czy innych upraw. No i niestety właśnie wchodząc na Majdan natrafiamy na taką przeszkodę, a więc najpierw musimy pokonać pastucha, a później wchodzimy na Majdan. Majdan już jest widoczny, pastuch też. Dobra, wchodzimy pod pastuch. Ech! Ten na szczęście był wysoki, jeszcze parę kroków i jestem na Majdanie. Jest!
Tak wygląda Majdan. Równa płaszczyzna, no powiedzmy tak w przybliżeniu. I zbocze. O, tam się jakieś krówki pasą. I zbocze Majdanu schodzące w dół. Grodzisko zostało jakby zidentyfikowane przez Jerzego Brzozowskiego i Jerzego Siemaszkę, pracowników Suwalskiego Muzeum Okręgowego w dwa tysiące trzecim roku. Wzmianki w literaturze o tym pochodzą z dwudziestego pierwszego wieku, natomiast informacje o, o grodzisku to są datowane na dziesiąty trzynasty wiek mniej więcej w tych granicach.